Cziemleczko kochani, z tej strony Skiller witajcie w kolejnym odcinku z GTA 4. Od razu bez żadnych tam wstępnych gadanek, idziemy do władza na misję. Nie chcę sobie powypełniać kilka misji, tak żeby być trochę do przodu. Dobra, filmik. Bang, bang! You are dead. Wake up, you moron! You got me. Come over here. Sit down. You remember Ivan? No. Guy you saw me talking to. This guy. Uh, this guy. Oh yes! You guys had a little kiss. Very funny. What would you say if I told him he was going to rob your cousin? I'd say, what problem has he got with my cousin? Hold on. Hey, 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 gorgeous! No, I can't talk right now. What are you wearing? No, I'm underneath it. Great. Listen, I'll call you back, huh? Sorry. Who was that? Never you mind. Was it Ivan? Ooh, that's funny. You know, for a dumb yokel, you're a very <laughs> funny guy. <laughs> yes, and for an annoying dick, you're really an annoying dick. Well, it's a real shame, then, that I'm the guy with the powerful friends, and you're the little punk whose only friends is some fat weasel who drives a fucking cab! So, why is I even going to rob my cousin? Because I want you to kill him. What? He's angry at Mikhail, Mr. Faustin. Offended him. You he think he's stealing some paperwork from her mom? You catch him and kill him. Then we say it was just a robbery, that fair. And what if I say I don't want to be your hitman? <laughs> that Mr. Faustin will be very angry with you. And your cousin. Hmm. Okay. I knew we would understand each other once I put it in this simple way. Now, go wait for him by the car depot. Hey gorgeous. Yeah. Where were we? Okay, now listen. Let's talk about... Okej, okay, z tego co mi się wydaje... No sobie ten samochód, to jest chyba ten co ukradłem, bo mi się nie fajnie jeździ. Z tego co mi się wydaje, to mam chyba zabić tego... Mm, teraz Iwana. Tak, mam zabić Iwana. Coś w tym stylu. Ała! Dobra, no to jedziemy... Do Romana, tak, do Romana, bo jego chcę okraść. To jedziemy do Romana. Oho! O proszę. Jednak już mamy misję, żeby go ścigać. Myślałem, że mam jechać do Romana, ale nie. Kurde, baranie, gdzie się we mnie pasz. Ej, Niko, coś chyba jest to nie tak, bo mówisz sam do siebie. Oho! zjechałem. Spoko Gdzie to rusztowanie jest? Na budowie Logiczne! Kurde, trochę mi ciemno, bo mi słońce świeci Co mam zrobić? F Gdzie ta drobina jest? Oh fuck! Yeah, I thought everyone in this country was fat and slow! You trying to rob my cousin? Vlad's a bomb, they set me up! Vlad <laughs> don't like you no more, man! Gdzie ty jesteś, Iwan? Nie bój się! Już nie, nie zrobię krzywdy, kurde. Zabiłbym cię z najchęcią, bym cię zabił od razu. W sumie dlaczego nie? Fuck. O koleś, jaki kaskader! Gdzie to jest? Gdzie ta drabina? Tu jest drabina. Fak! Koleś mi normalnie ucieknie. F. Dobra. Mm. Jak na razie to misja jest w miarę spoko. Do przejścia. Wow Gdzie dalej? Output Out of roof, dickhead. <laughs> Lol, I'm I'm Where is Ivan? Please, Vlad told you to kill me, right? I wasn't stealing nothing from your cousin's place. No one's going to know that I'm alive.

Pokażę Mallory, for example. Fuck you! You say this to my face and I will break you! Aha, on się pieprzy z Mallory. Kim jest Mallory? Nie wiem kim jest Mallory. Kurde, jak stąd zejść pytanie? Eee, yy, tu jest jakieś zejście. Nie, a tam? Fuck yeah! Jak mam stąd zejść? O oh, lol, co to było? Wow Holy shit Oh fuck Mam nadzieję, że przyszedłem tą misję, czy coś w tym stylu Okej, okay, jesteśmy w szpitalu, ale misja jest raczej do przejścia Okej, okay, gdzie mamy jeszcze jakieś misje? Roman, jedziemy do Romana Dawno nie mieliśmy u niego misji więc jedziemy do Romana, stój! O! Nawet ładnie poszło. Fuck yeah, policja! Wow! What the fuck? Ja pierdziele! O, przepraszam cię. nawet samochody nie rozwoję inspekcji. O Dobra, już mnie nie ścigają. Gdzie jest Roman? And escape Roman, jest. a blisko. Paint Spray, dobra painspray Spray sobie odpuszczę Enter, jedziemy do Romana Dobrze jadę Okej okay. Okej, okay, okej, okay, okej okay. Fuck yeah! Jakie... to jest gówno Hey, yeah, cousin. Bullshit. What's bullshit? Mallory. Oh, what about her? I like her. I really like her. But you keep messing around with other women. Yeah. No, I think she's messing around with Vlad. I saw his car parked outside her place the other day. Yeah. I had suspicions. You fucking knew? What was I going to say? You knew my woman was banging this war and you didn't do anything? I didn't, you didn't say anything? I didn't know. You're an asshole, belik A disloyal user! After what I did for you, you dick! You fucking dick! I'm sorry! Screw you! Alright, so you want me to deal with it right now? No. Sit down. No! I'm not going to stand here and have you call me disloyal. You might let some Russian asswipe bang your woman, but I won't. But you fucking did! That was before I knew you cared. You always were a hypocrite. Niko, wait! Don't do anything stupid. Wait for me. Okay, chyba wiem co chce zrobić. Tak, tak mi się wydawało. że weźmiemy sobie jego taksówkę.

Ha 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 ha, i like a word with you. What are you doing here? Did I summon you? Boy, I told you to stay away from Mallory. Ah, go! And now Roman is upset. Oh, Roman is upset. Excuse yeah. me, do you think I give a fuck peasant? Oh, there he is. Hey, that I'm so sorry you're so upset.

bijemy, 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 o kurde No przywal mu w końcu Fak, życie mi się kończy Bigo, ku, cool. Dawaj mu z buta, z buta, z buta go Teraz tego tutaj, o Dobra, ten już chyba nie żyje Ja też zaraz umieram Jest Gdzie jest wład? Tam jest Jaka ciemność. Ład, na No serio, muszę tym jechać? Fak, przecież ja go rozwala szybciej. This is me telling us to give up, cousin. I decide when I will give up on something, cousin. This place is really getting to me. Powtórzę to. Przymyślałem wszystko już dawno. Walić to wszystko, jedziemy za nim. Nie ma, nie wracamy do domu, chcę zabić Gnoja. Gdzie on pojedzie? Kurde, nic nie widzę. Co? So, ja przepraszam. Gonimy Gnoja. Co on sobie myśli, że co on jest? Ej, bo on nam ucieka, trzeba jechać szybciej. FAK! Autobus.

You are throwing you and your fatty cousin's lives away for that bit of Puerto Rican chocha! I'm throwing your life away, prick! We'll do all right! My friends will track you down! You won't last a moment! I'll last longer than you will, shithead! Fuck you! I wish I could be there to watch Mikhail cut your peasant balls off! You've killed yourself and your cousin, yokel. You're dead man!

You were the stupid one, Vladdy boy. Nobody fucks with my family. Ah, you're a big boy, Vladdy. Hey, ah. Well, I guess this is over. What have you done? What does it look like? We're dead! No, he's dead. We're fine. He has powerful friends, serious people. I told you to be calm. You halted the jumped! I am calm. He tried to kill us. He screwed your girlfriend. What do you expect? I give him a massage. Shit! Shit! Shit. <sighs> uh, when I was in the army, we were going on the mission to ambush a squad. Would killed a lot of innocent people they were our enemies but we never did it there were 15 of us all boys from the village but one of us betrayed the group it was a setup for money twelve people died three escaped Oh, I know no. the traitor was not me. So for ten years, I've been searching for the other two. One of them leaves here. Why are you telling me this now? Do you always get sentimental after you kill people? You kept asking. Wonderful. You're here on some revenge mission for something that happened ten years ago. And you don't care whose life you ruin anyway. No! Well what? I don't know. I just wanna know why they did it. But right now I don't think you're going to find out. Let's hide the body at least for a while. Put him in the river. Już wiemy jaką misję Nico. We should get out of here. You go, I'll catch up with you later. No, już po Władku. Już go nie zobaczymy. Ale fajne misje miał w sumie. Dobra. Zadzwonimy sobie może do... Teraz mamy książkę. Menu. Książka, telefon... LJ, Michael i Roman. Nie, Michel. Kurde, co ja gadam? Michael. Ja tu Michaela, jest Michelle. Mm. Może zadzwonimy do Michelle? Okej, okay, mamy spotkanie z Michelle. Jedziemy do niej. Nie, bo... Po... zmieniłbym sobie samochód. Coś takiego ekstra, żeby było spoko. O tym pod nią podjadę. Oh, shit. Hey there Come on, let's get going. Dokąd? Pojdziemy do klubu kabretowego? Co nie może być? Nie byłem tam jeszcze. Fuck, bez jaj! Serio? Ja spróbuję, może się uda?

When did you discover you were magic? Have you ever used your powers for good? Like making cancer patients or nuclear warheads disappear? One man even asked me, "Can you make my masculinity disappear?" But I am here to entertain you, not your by curious fantasies. I will now make O proszę, będzie lewitować. No to pokaż, co tam umiesz. błagam, i ktoś na to przychodzi. To chyba najgorszy magik, jakiego kiedykolwiek widziałem. POKU! O, oh, fuck yeah! A to było spoko. O, oh, fuck, zarąbiste. Trzeba było od razu mówić, że to kabareciach jest. Yeah, play it out, play it. Al's a fine piano player. Pre-recorded because his union got a little mouthy and greedy, so we sing to his CD now. But I still feel like he's here in spirit. I have a little song I want to share with you. It's about something that's happened to us all. No, no, I'm not talking about getting sandwiched by two Lebanese train porters in the caboose. No. I'm talking about losing your baby. You know, they get picked up by a stranger on the way to go to school, and then you grab a bottle of gin down from the dusty cupboard where you put it. And you wake up in the sterile belly of a spaceship, and a man comes over and looks like your father. And you realize that day your dad disappeared. They painted patterns in the corn, and the crickets are singing, and the cows baying in the distance, and your backside hurts something fierce from the probing. Woo. And the Holy Ghost is there too, man, the Lord has a ghost. And there's a girl on a swing set, and you go push her off the swing, and you know what? We're all that little girl sometimes. Sometimes life pushes you off the swing. You a girl. Even when you're a boy No, naśpiewała się, serio? Pięknie? Dobra yy, Szczerze, to ja bym za to nie płacił, ale Policja już dalej ściga Gdzie jesteś, Michel? Tylko wiesz, tak szybko byś musiała wsiąść, bo wiesz, złapią nas i takie tam różne. To by było niefajne, gdyby nas policja złapała. Okej, okay, szybko do samochodu. Ej, shift, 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 fuck! Boże, złapią nas podczas szlantki, bez jaj. Bez jaj, naprawdę, nie łapcie mnie podczas randki. Musimy F. Michal, siadaj, mich... Siadaj! Michel, szybko, siadaj. Fuck! Kurczę! Dobra, wiecie co? Już dzisiaj tej misji tej randki nie powtórzymy e, Tak więc będę już kończyć e, Mam nadzieję że Wam się podobało, jeżeli tak, dajcie łapkę w górę. Skomentujcie. Czy, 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 kurde, czego zawsze tak mówię, a później nie wiem co powiedzieć. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, jeżeli wam się podobało i widzimy się w następnym odcinku. Narka! Później sobie powtórzymy tą randkę. Mam nadzieję, że nas nie, nie nienawidzi, tak więc trzymcie się narka.